Zakończyła się budowa Muzeum Dom Rodziny Pileckich. W niedzielę 6 października wykonawca inwestycji przekazał klucze do budynku. Ostrowskie Muzeum jest współprowadzone i współfinansowane przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Wielkie wydarzenie dla Ostrowi Mazowieckiej, ale również myślę dla dziedzictwa historycznego Polski. Pierwsze muzeum poświęcone rotmistrzowi Witoldowi Pileckiemu w Ostrowi, właśnie w Ostrowi, nie w innym miejscu. To postać rozpoznawalna, przez to i Ostrów Mazowiecka będzie bardziej rozpoznawalna w kraju. Bardzo się cieszę, że nasze zaangażowanie, ostrowskie zaangażowanie znalazło tak dobry grunt w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego i że właściwie w Ostrowi mamy w tej chwili muzeum o charakterze ogólnopolskim.
Obecny na niedzielnej uroczystości minister Piotr Gliński zaznaczył, że data ta jest znamienna, a muzeum, które w Ostrowi powstaje, będzie miało walory edukacyjne, kulturotwórcze i tożsamościowe. Instytucja ma być świadectwem prawdy historycznej, bo, jak podkreślał minister, przyszłość musimy budować na prawdzie.
Pierwsze w Polsce muzeum poświęcone Witoldowi Pileckiemu. To jest rzecz naprawdę epokowa. Można zadać pytanie, dlaczego Polska nie zbudowała przez tyle lat muzeum dla Witolda Pileckiego, ale teraz już Polska zbudowała razem z Ostrowią Mazowiecką. Udało nam się to zrobić. Jak Państwo widzicie, nowoczesne przestrzenie, wspaniała architektura nowoczesna połączona ze starym dworkiem, domem rodziny Ostrowskich Pileckich, odtworzony ogród z tamtego czasu. Cieszę się bardzo i dziękuję za współpracę zarówno architekci, jak i firma, która realizowała, naprawdę świetna praca, ale przede wszystkim doskonała współpraca z samorządem. Także można powiedzieć, że to był taki wzór współpracy ministerstwa, resortu odpowiedzialnego za kulturę i dziedzictwo narodowe z samorządem lokalnym, z panem burmistrzem, z radnymi i to jest nasze wspólne dzieło dla Polski.
Podpisany w maju 2016 roku list intencyjny o utworzeniu miejsca upamiętniającego heroiczną postać rotmistrza Witolda Pileckiego, ale także historii Ostrowi i mieszkańców północnego Mazowsza, zaowocował licznymi inwestycjami prowadzonymi na działce przy ulicy Warszawskiej 4, którą z prywatnych rąk odkupił samorząd miasta. Budowa muzeum podzielona została na dwa etapy. Jeden to odnowienie oryginalnego domu państwa ostrowskich wraz z odrestaurowaniem oryginalnej elewacji budynku, a drugim była dobudowa nowego pawilonu z częścią obsługującą i stałą wystawą. Projekt dobudowanej części muzeum wyłoniony został w otwartym konkursie architektonicznym. Komisja wybrała koncepcję przygotowaną przez firmę BDR Architekci.
I ta praca została wytypowana, myślę, że ze względu na bardzo proste założenie, czyli ta nowa część, czyli rozbudowa, Odsuwa się od istniejącego budynku i zachowuje taką powściągliwą formę, a połączenie ich ze sobą jest tylko za pomocą takiego szklanego łącznika. Dzięki temu dom, który tu stał pierwotnie sam, nadal jest takie wrażenie od ulicy, jakby stał tu ciągle sam, a nowa część cofa się jakby w tył i podnosi trochę rangę tego miejsca poprzez taką prosty rytm kolumnady i szlachetne materiały z betonu z widocznym kruszywem z marmuru.
Kiedy wyłoniona została koncepcja architektoniczna, byłem bardzo zadowolony, że właśnie komisja wskazała na tę koncepcję i z duszą na ramieniu czekałem efektu. Efekt jest dokładnie taki, jak przewidywała koncepcja i dokumentacja budowy. Bardzo się z tego cieszę, bo nie tylko bryła budynku to jest to, czego oczekiwaliśmy, ale również detale i zagospodarowanie przestrzeni. Tak jak zaplanowaliśmy, tak zostało zrealizowane. Świetny efekt, pięknie komponuje się nowoczesny budynek z budynkiem historycznym, na tle którego stoimy.
Rozbudowa muzeum kosztowała ponad 6 milionów złotych, a całość wydatków pokryło ministerstwo. Realizacją inwestycji zajęła się firma ZKM Asis spółka z o.o. z Białegostoku.
Obecnie trwają prace nad koncepcją wystawy stałej. One już są dosyć zaawansowane, no ale to jeszcze musi potrwać, żeby ta wystawa miała właściwą rangę, uwzględniała wszystkie sprawy, które powinny tu być przedstawione. Jest koncepcja wypracowana przez Biuro Architektoniczne, teraz jest konsultowana z historykami, ze specjalistami, jak i również z nami, z pracownikami muzeum.
Ostrowskie muzeum ma być nowoczesne i multimedialne, a postać rotmistrza Pileckiego ma podnieść placówkę do rangi ogólnokrajowej. Muzeum ma być nie tylko miejscem pamięci, ale odbywać się tutaj mają zajęcia, prelekcje, ma być nawet kawiarenka i piękny otwarty ogród do spędzania wolnego czasu. Musimy jednak jeszcze uzbroić się w cierpliwość i na zwiedzanie muzeum poczekać najprawdopodobniej do jesieni przyszłego roku.